Czego się boimy? Przede wszystkim rozbieżności w tym, jaki mamy obraz siebie samych, a jaka jest rzeczywistość. Jacy naprawdę jesteśmy. Wyobrażamy sobie i przyjmujemy różnego rodzaju obrazy z siebie samych, takich zintegrowanych, oświeconych, pięknych, uśmiechniętych, świadomych, tralala, a spotykamy się z różnymi odsłonami siebie, reakcjami na różnego rodzaju sytuacje, które hmm, nieraz odbiegają od tego wyobrażenia siebie. I jak się wtedy zachowujemy? Tego się boimy najbardziej. Zobaczyć prawdę, spotkać się z sobą w nagości, a w pokoju ciemności jest nagość, jest prawda. Czego się boimy? Zobaczyć siebie takim, jakim naprawdę jestem. W każdej odsłonie, tej chcianej i niechcianej. I otulić w całości siebie, bo to są doświadczenia, które nas budzą w mądrości wybierania siebie na nowo każdego dnia. I zakładamy różnego rodzaju maski. Patrzymy na innych, oceniając, mierząc, osądzając, porównując. I cały czas jest w nas taki zacisk. Bo kiedy spotykamy się z prawdą o sobie samych, otulając wszystkie odsłony samych siebie, to następuje takie przebudzenie w takim rozumieniu życia, przepływu, że za każdym razem wybieram na nowo. I patrzenie na kogoś, mierzenie, ocenianie, osądzanie, to tak naprawdę czynię to sobie, bo to pokazuje mi mnie samego. Jakie cudne jest wtedy, kiedy puszczamy to wszystko, żyjąc w prawdzie samym sobą, będąc wolnymi od opinii kogokolwiek, żyjąc według swojego śpiewu serca, tańcząc swój taniec, każdego dnia wybierając na nowo, na nowo, jak chcemy się przejawiać najlepszego.